Jedni ją kochają, drudzy się na nią wkurzają, czyli love-hate relationship z automatyzacją na Instagramie.
Comment the word hooks. Leave plus in the comments.
Comment register.
Comment three fire emojis.
No właśnie, wszyscy już mamy tego lekki przesyt, zwłaszcza że większości z nas automatyzacja kojarzy się z wciskaniem jakiegoś produktu, robieniem odbiorców w konia czy automatyzowaniem wiedzy tak, żeby czasem nie przekazać jej za darmo w postach czy w rolkach. Znane, nie? Ja też to widzę jako odbiorczyni i dzisiaj pokażę wam, jak tworzyć automatyzacje, które po pierwsze osiągną wasze cele, ale jednocześnie będą wartościowe i przyjemne z punktu widzenia odbiorcy. Dobra, widziałam, że niewiele osób podniosło rękę na ManyChata, więc jeśli chcecie sobie przetestować, jak wygląda automatyzacja na Instagramie, to odpowiedzcie na moje jakiekolwiek Insta Stories, tu macie też moją nazwę na Insta, żebyście sobie ją przeklikali, jest fajna, przysięgam, będziecie się dobrze bawić i zachęcam do tego, żebyście różne opcje tej automatyzacji sobie przeklikali i ewentualnie zajrzeli do waszego sąsiada, na co trafił on. Obiecuję, będzie fajnie, więc odpowiedzcie na którekolwiek moje Insta Stories słowem orangutan. A ja wam teraz powiem, jak działa automatyzacja w skrócie. Zawsze na podstawie wyzwalacza, czyli jakiejś interakcji ze strony odbiorcy. To może być komentarz pod postem, rolką, relacją live, odpowiedź na Insta Stories albo wiadomość wysłana prywatnie. I dopiero to uruchamia wysyłkę zautomatyzowanej wiadomości z naszej strony, a jeśli odbiorca wejdzie z nią w interakcję, to może dojść do pozyskania nowego obserwującego, sprzedaży czy chociażby pozyskania leadu. I to oznacza, że automatyzacja to nie spam, bo ona nie wysyła wiadomości do waszych odbiorców nieproszona, a zawsze po jakiejś interakcji ze strony odbiorcy. I mimo, że na Instagramie istnieje dzienny limit wiadomości prywatnych wysyłanych z naszego profilu i wynosi on do 50 lub do 100 wiadomości prywatnych w zależności od konta, to ten limit nie dotyczy automatyzacji robionej za pomocą ManyChata i wysyłania zautomatyzowanych wiadomości, dlatego że ManyChat jest oficjalnym partnerem Mety i narzędziem, które jest przez Instagrama zatwierdzone. I to oznacza też, że automatyzacja to nie boty, a wiadomości, które piszecie samodzielnie, ale wysłane przez automatyzację. Automatyzacja generalnie jest spoko, ale została owiana złą sławą w ostatnim czasie, bo rzuciło się na nią wielu twórców, którzy nie wiedzieli, jak wykorzystywać ją ze smakiem i w ten sposób bardzo często nadużywali dobroci i ciekawości swoich odbiorców, a my po prostu się zraziliśmy. I prawdopodobnie przychodzą wam nawet do głowy przykłady takich kiepskich automatyzacji z naszego polskiego podwórka, ale ja nie będę wskazywać palcami, bo to nie w moim stylu. Pierwsza rzecz, która wkurza w automatyzacji, to posty i rolki bez wartości. Kiedy sobie trafiacie na przykład na takiego birola z mocnym łapaczem uwagi i myślicie, że zaraz dowiecie się czegoś ciekawego, ale nie, dowiadujecie się tylko tyle, że jest tam automatyzacja, no i generalnie marnujecie kilkanaście sekund swojego życia na oglądanie treści, z której totalnie nic nie wynika. Druga rzecz, która wkurza w automatyzacji, to obiecanki cacanki, czyli kiedy ktoś obiecuje nam, że jak weźmiemy udział w automatyzacji, to dostaniemy od niego coś fajnego. My bierzemy udział, wchodzimy w DM-a, okazuje się, że dostaliśmy, ale to płatny produkt.
Trzecia rzecz, która wkurza w automatyzacji, to automatyzacje tasiemce, szczególnie kiedy są to automatyzacje sprzedażowe, w których twórca tej automatyzacji daje nam do wyboru dwie opcje. Tak, jestem zdecydowany, kupuję, albo nie, potrzebuję jeszcze pomyśleć. No i kiedy my zaznaczymy odpowiedź, która nie satysfakcjonuje twórcy tej automatyzacji, to mierzymy się z kolejnymi i kolejnymi wiadomościami typu hej kochana, czy decyzja już podjęta, halo, halo, a może najpierw pazurki za darmo, a całe to męczenie nam głowy tylko po to. I mimo że lubię automatyzację i z niej korzystam, to mam wrażenie, że wielu twórców, szczególnie tych, którzy należą do programu afiliacyjnego ManyChata, mówi na jej temat wiele rzeczy, które nie do końca są prawdą. Jak na przykład to, że automatyzacja nie wyprowadza odbiorców z Instagrama w przeciwieństwie do linkowania w biogramie czy na Insta Stories. No i dobra, faktycznie są takie automatyzacje, które możecie załatwić z odbiorcami tylko z poziomu wiadomości prywatnych. Typu chcecie komuś wysłać fajną checklistę ulubionych narzędzi, wysyłacie to za pomocą automatyzacji w wiadomości prywatnej i zostajemy na Instagramie. Natomiast jeśli chcecie cokolwiek zalinkować, to niezależnie czy jest to link wysłany do odbiorcy właśnie za pomocą automatyzacji w wiadomości prywatnej, czy jest to link z biogramu, czy z Insta Stories, to jak widzicie, on przenosi odbiorcę dokładnie w to samo miejsce, bo to sprawdziłam, więc mówienie, że automatyzacja nie wyprowadza odbiorców z Instagrama, możemy uznać za bullshit. Drugą rzecz, którą często słyszy się na temat automatyzacji, to fakt, że zwiększa zasięgi. To od razu powiem wam, że nie, bo nawet jeśli wygenerujemy ogrom komentarzy za pomocą automatyzacji, to to nie ma znacznego wpływu na to, ile wyświetleń zdobędzie wasz post czy rolka. I pokażę wam to na przykładzie profilu mojej klientki Kasi Art of Wedding. To były treści, które automatyzowaliśmy. To były treści, których nie automatyzowaliśmy. To były rolki, które automatyzowaliśmy pod sprzedaż, a tę rolkę automatyzowaliśmy pod coś fajnego dla odbiorcy, czyli darmowego e-booka. I jak widzicie, generalnie średnia liczba wyświetleń jest tutaj bardzo podobna. Nawet powiedziałabym, że te treści, które nie były automatyzowane, sprawdzały się nieco lepiej, ale to prawdopodobnie dlatego, że pozostałe automatyzowane treści głównie były sprzedażowe. I nawet jeśli niektóre z tych automatyzowanych treści wykręciły i 316 komentarzy, to generalnie wcale nie miały lepszych wyświetleń niż treści nieautomatyzowane, które wykręciły komentarzy mniej. Więc mówienie, że automatyzacja zwiększa zasięgi, uważam, że jest bullshitem, natomiast nie można odmówić automatyzacji tego, że wpływa na zaangażowanie, no bo w końcu zachęca odbiorców do zostawienia komentarza. I ManyChat mówi nam, że twórcy korzystający z niej zauważyli wzrosty od 50 nawet do 800 nowych komentarzy pod automatyzowanymi treściami.
I skoro już wszyscy wiemy, co wkurza w automatyzacji i jakie są nie do końca prawdziwe informacje na jej temat, to teraz pora, żeby przemówił język faktów, czyli dlaczego automatyzacja jest spoko. Po pierwsze, bo pozwala nam sprzedawać, a ManyChat mówi, że dzięki niej możemy zwiększyć sprzedaż na Instagramie nawet o 60%. Do tego, jak sprzedajecie za pomocą linków na Insta Stories, to one znikają po 24 godzinach. Jak sprzedajecie za pomocą linków, które są automatyzowane w postach czy w rolkach, one pracują cały czas. Do tego, jak macie wiele linków w biogramie, na przykład jakieś Linktree, no to odbiorca może być lekko zagubiony. W automatyzacji zawsze dostaje od Was informację krok po kroku, więc trafi tam, gdzie ma trafić. I trzecia rzecz to to, że możemy automatyzować każdy post, czy rolkę, czy Insta Stories, czy live'a, dzięki czemu większość treści, które tworzycie, może na Was po prostu zarabiać. I ja wiem, że na tym etapie automatyzacja może wydawać się nieco skomplikowana. Ja sama nadal odkrywam jej nowe możliwości, natomiast pokażę Wam 5 prostych automatyzacji, które możecie wdrożyć na swoim profilu, nawet jeśli automatyzacyjnymi prosami jeszcze nie jesteście. Po pierwsze, sprzedaż za pomocą każdej publikacji. Zwłaszcza w sytuacjach, kiedy odbiorca jest już zdecydowany, że chce coś od Was kupić i on po prostu potrzebuje konkretnej informacji i linku do zakupu. I z poziomu automatyzacji może to wyglądać na przykład w taki sposób, kiedy wybieramy ten trigger, czyli co odbiorca ma zrobić, żeby włączyć automatyzację, a następnie wiadomość powitalną, którą dostaje od nas wraz z interaktywnym przyciskiem typu chcę kupić szkolenie, chcę dołączyć do kursu, bla, bla, bla. Oraz kolejną wiadomość, którą już dostaje od nas z interaktywnym przyciskiem, pod którym ukryty jest po prostu link do produktu i ewentualnie jeszcze jedną wiadomością, którą wysyłamy z opóźnieniem i zachęcamy do tego, żeby podzielił się z nami jakimiś pytaniami czy wątpliwościami, jeśli takie ma. Druga rzecz, którą możecie zrobić za pomocą automatyzacji, to Conversation Starters, czyli zautomatyzowanie pierwszych rozmów z klientem na Instagramie. I wygląda to mniej więcej w taki sposób, że ktoś sobie wchodzi po raz pierwszy w DM-a z wami i widzi tematy, które może kliknąć. One wszystkie są zautomatyzowane. I w ten sposób możecie na przykład przeprowadzić odbiorcę przez waszą ofertę, najczęściej zadawane pytania, czy nawet przez proces zwrotu produktu. I w ustawieniu tej automatyzacji najważniejsze jest dla nas to, żeby wybrać znowu trigger, czyli że odbiorca klika któryś z tych tematów, a następnie każdy temat indywidualnie zautomatyzować i przygotować dla niego dedykowaną ścieżkę. I te ścieżki mogą być trudne, może tam być dużo opcji do wyklikania, ale mogą też być takie proste jak tutaj, gdzie po prostu osoba dostaje jedną prostą informację, jak wygląda współpraca z nami w zakresie wideo i ewentualnie przycisk, który może kliknąć, gdy chce nam zadać jeszcze jakieś pytania. Trzecia rzecz, którą możecie zrobić za pomocą automatyzacji, to zamiana widzów w leady. I tutaj potrzebujecie przygotować jakąś treść, post, rolkę, Insta Stories, live'a, przygotować darmowy lead magnet, czyli na przykład jakiegoś e-booka, darmowe wideo albo checklistę Oraz przygotować link do zapisu do waszego newslettera, na który jak ktoś się zapisze, to dostaje od was lead magnet. I z poziomu odbiorcy wygląda to w taki sposób, że ktoś sobie wchodzi w interakcję z wami, włącza automatyzację, dostaje od was wiadomość prywatną od razu z linkiem do zapisu do newslettera, przechodzi na landing, zapisuje się do tego newslettera i dostaje od was darmową treść, a wy macie leada. Z poziomu ustawiania automatyzacji natomiast wygląda to tak, że znowu mamy trigger, czyli to, co odbiorca ma zrobić, żeby uruchomić automatyzację. Od razu wiadomość powitalna z interaktywnym przyciskiem, pod którym chowamy link do zapisu do naszego newslettera i ewentualnie jak chcemy być mili, to jeszcze po kilku minutach wysyłamy na przykład wiadomość, w której życzymy odbiorcy miłego czytania albo miłego oglądania. I ManyChat mówi nam, że użytkownicy automatyzacji, że 80% użytkowników automatyzacji zauważyło wzrost w pozyskiwaniu leadów właśnie dzięki niej. Czwarta rzecz, którą możecie zrobić za pomocą automatyzacji, to zamiana widzów w obserwujących. I tutaj schemat jest bardzo podobny jak przy zamianie widzów w leady, to znaczy przygotowujemy sobie treść, przygotowujemy darmowy lead magnet i myk jest taki, że w automatyzacji ustawiamy warunek, że ten lead magnet dostanie tylko ktoś, kto nas obserwuje. Z poziomu widza wygląda to mniej więcej w taki sposób, że ktoś dostaje od nas wiadomość powitalną z interaktywnym przyciskiem typu biorę, odbieram darmowego e-booka, bla, bla, bla. I jeśli on to kliknie, a nas nie obserwuje, to dostaje drugą wiadomość typu no sorki, ale ten produkt jest tylko dla moich obserwujących. No i to jest decyzja po jego stronie. Jeśli postanowi nas zaobserwować i kliknie tak, już obserwuję, dostaje kolejną wiadomość, w której właśnie zawarta jest ta darmowa wiedza. I z poziomu automatyzacji znowu wybieramy sobie trigger, wiadomość powitalną, w której informujemy, co mamy dla tego odbiorcy i to magiczne niebieskie okienko, czyli warunek. No i jeśli ktoś go spełnia, jeśli nas obserwuje, dostaje wiadomość A. Jeśli go nie spełnia i nas nie obserwuje, dostaje wiadomość B. No i dopóki ten ktoś faktycznie nie kliknie nam obserwacji, to będzie ciągle przechodził przez filtr tego warunku, no i ciągle dostawał wiadomość B typu, no sorki, to nie jest dla ciebie. I ktoś mógłby powiedzieć psia kość, ale to jest wymuszanie obserwujących. Ja bym powiedziała bardziej, że to transakcja wymienna, no bo jeśli wy i tak szykujecie ten lead magnet, który dotyczy tematyki, o której też jest wasz cały profil, no to to jest raczej odbiorca, który będzie się angażował w pozostałe treści, które tworzycie i nie będzie pustą obserwacją. Opcja numer 5 to automatyzowanie odpowiedzi na wzmianki na wasz temat na Insta Stories. Czyli powiedzmy, że mamy zadowolonego klienta, który wrzuca Insta Stories, na którym was oznacza, a wy dzięki automatyzacji wysyłacie mu taką wiadomość: super, dzięki za oznaczenie, łap kod rabatowy na kolejne zakupy. I w ustawieniu to jest bardzo proste. Wybieracie trigger, czyli to, że ktoś was oznaczy na Insta Stories i przygotowujecie wysyłkę konkretnych wiadomości. Najpierw może być taka z podziękowaniem, a po kilku sekundach może się dosłać kod rabatowy na kolejne zakupy. Sytuacja ma się jednak zgoła inaczej, kiedy ktoś oznaczy was na Insta Stories takim jak to, a wasza automatyzacja wyśle mu odpowiedź taką jak ta.
Więc temat automatycznych odpowiedzi jest świetny, natomiast kody rabatowe zostawiam wam do przemyślenia. No i dobra, jeśli myślicie, że automatyzacja to tylko na Instagramie i tylko w wiadomościach prywatnych, to nie, bo w 2022 roku dzięki Nike Football na ulicach Londynu i Paryża pojawiły się reklamy z prawdziwym i Lil Mbappé, które zachęcały odbiorców do odezwania się na profilu Nike Football na Instagramie.
Engage impossible! You can do it anytime, anywhere. Well, if you can handle my challenges. Hey! Meet me in the internet! Allez! Last one there is a poule mouillée. I'm taking over Nike Football on Instagram. Seriously, DM me!
Cała kampania na Instagramie Nike Football trwała tydzień, była oparta w pełni o automatyzację, w tym zautomatyzowane wiadomości, zdjęcia Lil Mbappé oraz wideo challenge, które zachęcały szczególnie tych najmłodszych odbiorców do wzięcia udziału w jakichś sportowych wyzwaniach, jak na przykład sprawdzenia, ile kapek są w stanie zrobić pomidorem w ciągu minuty. No i to była o tyle przyjemna sytuacja, że Nike Football i Mbappé mieli milionową grupę odbiorców do wykorzystania w tej automatyzacji. Ale skąd wy możecie wziąć odbiorców do waszych automatyzacji? Po pierwsze, jak robicie jakąś, to nie róbcie tylko na rolki czy posty, ale trzaśnijcie też na Insta Stories, na live'y, na wiadomości prywatne i niech ona działa wszędzie na profilu. A do tego, jak robicie jakąś automatyzację, to wykorzystujcie ją w 15 czy 30 postach czy rolkach, żeby dotarła do jak najszerszej grupy odbiorców. Realnie na profilu to wystarczy wam od 3 do 5 automatyzacji, które możecie sobie po prostu wymiennie dorzucać do różnych postów. No i dobra, skoro już wiecie, jak zrobić podstawowe automatyzacje na Instagramie, to teraz pokażę wam, jak dodać do nich a little bit of spice, czyli trzy funkcje, które sprawią, że wasze automatyzacje będą bardziej pro. Po pierwsze, wysyłka wiadomości z opóźnieniem, czyli na przykład, kiedy macie automatyzację sprzedażową i po 23 godzinach ustawiacie sobie follow-up, że odbiorca dostaje jeszcze w tej automatyzacji przypomnienie, że hej, w sumie to sprzedaż się niedługo kończy, czy już podjąłeś swoją decyzję, czy nie. Ale taki follow-up jeden, a nie 15, dobra? Druga rzecz to dodawanie tagów, czyli to magiczne okienko, które ciągle do tej pory w sekwencjach automatyzacji omijałam. Dodawanie tagów pozwala wam kategoryzować waszych odbiorców. Więc jak macie automatyzację dotyczącą zupy ogórkowej, to możecie sobie dodać taki tag, że ludzie, którzy przejdą tę automatyzację, wpadają u was w ManyChacie do wora osób lubiących zupę ogórkową. Więc w przyszłości możecie pod nich personalizować tę automatyzację, że jak są oznaczeni tagiem lubiących zupę ogórkową, to dostaną inną wiadomość niż ci, którzy lubią zupę pomidorową. I ostatnia rzecz, czyli warunki.
Czyli ktoś musi spełniać jakiś warunek, by otrzymać od was wiadomość A. Jeśli go nie spełnia, dostaje wiadomość B. No i takim warunkiem może być właśnie to, że ktoś już obserwuje wasz profil, albo że jest u was otagowany konkretnym tagiem, albo że na przykład w quizie, który robicie sobie za pomocą automatyzacji, zdobył 5 punktów i jak zdobył 5 punktów, to dostaje od was kod rabatowy. Podsumowując, jeśli już robicie jakiekolwiek automatyzacje, to nie nadużywajcie dobroci odbiorców i nie traktujcie ich jak głupich. Po drugie, nie róbcie automatyzacji, które są tasiemcami, żeby nie męczyć tych ludzi. Po trzecie, jak przygotowujecie jakieś darmowe lead magnety, to niech one będą fajne i wartościowe, bo inaczej zniechęcimy ludzi i nie będą chcieli w przyszłości brać udziału w naszych innych automatyzacjach. A przede wszystkim wykorzystujcie automatyzację, żeby pozyskiwać obserwujących, leady czy klientów. No i żebyście się nie męczyli, to ja przygotowałam dla was 3 szablony automatyzacji pod pozyskiwanie follow, pod sprzedaż i pod leady, więc jak skomentujecie mój jakikolwiek post albo rolkę na Instagramie słowem szablon, spoko, możecie później ten komentarz usunąć, albo nie ma też tam warunku, że musicie mnie obserwować, żeby to dostać, jak coś, więc śmiało, enjoy. To dostaniecie ode mnie gotowe szablony, które możecie sobie od razu wrzucić do swojego ManyChata i tylko podmienić tam konkretne informacje, tak żeby spersonalizować własną automatyzację. No i jeszcze jedna rzecz, że jak już wejdziecie w interakcję z tą automatyzacją, to najważniejsze jest to, żebyście zapisali sobie save w ManyChacie. Tam będą 2 przyciski, że możecie podejrzeć albo zapisać, to sobie zapiszcie. A ja wam dziękuję bardzo.